Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w World of Tanks w sposób pozytywny.
Dzień dobry.
Albowiem wyszła bardzo zajebista i taka pełna emocji aktualizacja, która wnosi do naszego WOTA tyle zmian, między innymi poprawki na mapach, pojazdów żadnych, ale to nic. Dali jeszcze jakiś tam w HD, który jest bardzo mi przydatny, bo wszystkich w HD używam, jak widać to jest bardzo wyrazista ta HD-owość i muszę używać HD.
Kurwa, daliby optymalizację.
Dali optymalizację, patrzcie, jak wszystko płynnie chodzi. Dobrze, że to najwyższe wymaganie, jakie mój komputer może dźwignąć. Patrzcie, chodzi mi, nie wiem, tu pokazuje mi chyba 30 FPS-ów, nie wiem. W każdym razie patrzcie, jaka płynność zajebista, jak fajnie mi się... <laughs> Dali jeszcze coś tam, że do twierdzy jakiś ósmy poziom. Oczywiście my tak często gramy na twierdzach, że aż musimy to obczaić. No kurde, ósmy poziom, no ósmy poziom. I dalej nie ogarniam. Jebać to. Dobra, tak na poważnie. Kolejna aktualizacja, kolejne gówno. To znaczy praktycznie nic. Coś tam. A, wiem, że ta aktualizacja wyszedła w czasie, kiedy
Wyszła.
wyszły beta testy chyba do coś drugiego, coś podobnego do czołgów, coś tam Armored Warfare, czy jak coś takiego. No i właśnie to do tego wyszło i o dziwo aktualizacja do WOTA wtedy wyszła. Nic niepodejrzanego, no wcale. Dobra, no to ja wezmę bitwę i w międzyczasie będę coś pieprzył. Chyba pojedziemy IS-em pierwszy. No niech będzie IS. Powoli będę nabijał tą siódemkę. Kiedyś dostanę.
Dziesiątkę? Czy działo?
A, jeszcze, o kurwa, jeszcze wieżyczki mamy, nie ten. To miło. Zaraz mnie utnie, standardowo. A jeszcze coś niby dali jakieś bitwy błyskawiczne, nie wiem czy to istnieje, bo co innego pokazywali w zmianach, a co innego jest tutaj. Nie wiem. Jeszcze staram się mniej teraz mówić, albowiem może mnie uciąć. Bo wiem, że musi mnie uciąć, to gówno jebane. A ten gra w jakieś pierdolone gówno.
<sighs> No.
Napierdalaj.
Wocika bym grał. O! No jak mówiłem, że mnie utnie, to mnie ucięło, bo widziałem. Jaki mamy ping, kurwa, nie widzę, ale wiem, że po 100 co najmniej. <laughs>
No to dobrze, to bardzo dobrze.
No właśnie. Pojedziemy na wprost, zaraz coś wychyli się, jakiś tam auf rychmy ty, powiedzmy.
O, o, hu, uhu.
Nie. Wiem, to jest błąd. Uciekamy. Kontujemy. Wiem, to jest głupota, znaczy głupota. Debilizm, że tak robię, że stoję tu dookoła wszyscy.
Nie, on to łatwo, to ma zajebiste działo te E50. No, jeb.
To jakieś popierdolone, że we mnie nie wali.
O, trafiłeś!
A! O! Ty! Jednak coś dali takiego fajnego. Podoba mi się. Tylko szkoda, że tak późno. I tak dalej. Poza tym... O, akurat kiedyś wsteczny jebnąłem, tak? Miło.
Zaraz.
Fire na
Oho.
Co ja sobie finkin. Ale patrz, ty!
Ty, rykoszetuje ten lis.
No, pierwszy raz od 1000 lat muszę pochwalić Wargaming, że dali coś takiego ciekawego. Że od razu pokazuje nam, co osiągnęliśmy poprzez...
Pierdolnięcie.
Na bieżąco pokazuje nam postęp, co się dzieje. To mi się spodobało, kurwa, no. Jeszcze mam tam włączone jakieś zadanie w tle, że jakieś coś dążę do jakiegoś gówna. I tak nie będę grał, ale kiedyś może jeszcze się wciągnę w tego WOTA, jak internet mi się ustabilizuje i ogólnie będę miał lepszego kompa.
Bo WOT to jest coś takiego jak CS. Bardziej, nie?
No, że jak się gra, to troszkę już na poważnie i trzeba się skupić na tym się, co robi. A na przykład takie... O, ci pewnie w grupie grają, bo mają takie same te. Nie, lepiej nie.
V-kę.
No, jeszcze mnie... O, tam...
Z przodu.
Help?
Kurwa, bokiem mogłeś, ale chuj tam.
Czy nam dupę robią? Nie. Nie.
Nie.
A, tam daleko, w pizdę. Chyba Jolo.
Pomóż Isowi. Masz taką samą lufkę.
Jolo powiadam. Fuck you bitches. Jadę wam rozjebać artę.
Good idea.
I już się przestraszyli. Arta wycelowała. Ona jest pewnie tam. Już tutaj celuje na chodnik, tak kulturalnie. A gościu na seju napisał arty lookout, czy coś w tym stylu. I patrzcie.
Mówiłem. I pewnie teraz mi coś w dupę jebnie. Artylerię mniej. Zniszczony. No.
Tam był ten.
Nie wycofa się. Zabraniam mu. Widzisz, jak Tiger nawet mózgu nie ma, żeby się wycofać.
<laughs> Arta poszła w pizdu. Jeszcze jedna jest.
No widzę właśnie.
Ale po drugiej stronie.
Are you sure?
Jest.
Are you fucking sure of this? Pewnie tu celuje. Musi. Jest to Emil! Faja!
O, on się od ciebie... Jedź na niego!
Jedź! Wiesz, że to ma troszkę mocną lufę?
Ale chuje ci może. Widzisz? Patrz.
Stoisz! Uszkodziłem mu coś.
Wiarzmo działo i przebiło.
Nice. <laughs> Ty, to jakiś kretyn jest, ziomek.
Zabrali. Jeszcze arta, która jest tu.
Ale wiecie, to jest pojebane, bo widzicie, teraz wygrywam, co nie?
O, rozjebali ją.
I mogę tak wygrywać chyba z 10 razy, co nie z rzędu. Później to tak wiecie, <laughs> dobrze się bawisz? Wargaming o to zadbał, żeby twojej radości nigdy nie stało się za dużo.
O patrz, nagroda 10 golda dali.
Dlatego... No, patrzcie, mamy 10 golda. Właśnie doszło takie gówno. Dajcie mi to. Misję.
Dzienne wyzwanie.
Dzienne wyzwanie 10 golda za to, żeby wygrać bitwę i znaleźć się w 10 debilach. I tak dalej. No. I wygrałem, co nie?
O, zobacz, może lufę. Od ile jest lufa?
Luftwafelek.
Badania tam u prawej, po prawo, prawo.
Kurwa, znowu się gubię. Lówka jest za 59 tysięcy.
A najpierw trzeba wieżyczkę.
No, bo pewnie oczywiście... Nie, jeszcze gąski, bo ciężar za duży. O co ty, panie, masa taka nie wytrzyma.
O, możesz kupić.
Gąski?
No.
<gasps> Gąski.
Gąski, gąski do domu.
Spierdalaj. Sprzedaj. Także.
Ni chuja więcej.
No i kurwa, widzicie, jeszcze tak 5 lat grania i może tego ISA 7 nazbieram. Za to w War Thundera sobie w samolocikach grałem, nie wiem, już niedawno i już mam praktycznie piątą erę. Teraz wejdziemy sobie w AMX 4 45. Ruskie.
Francuskie.
Francuskie.
Da. Oni, czyli si, nie. Oui. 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 Oni mają bardzo dobre lówki, bo są bardzo precyzyjne i mają dobry penetration, penetration, ohahech.
Tylko że papier.
Także
To w ogóle, to nie wiem, tak wygląda, jakby z plastiku były zrobione, nie?
właśnie była rada techniczna tam wcześniej. Jak ludzie sobie przewiniecie tam film o 10 sekund.
Może uciąć.
No może. Ucięło. Jak sobie przewiniecie tam... Mikser odpala kompa, cieszymy się. Jak sobie przewiniecie tam o 10 sekund, ale gówno, to zobaczycie, że pisała rada, że tak, niski wskaźnik FPS, spróbuj zmniejszyć ustawienia graficzne. Kurwa, jak się nie da, jak je zmniejszę. To do nich nie dociera. O, jeszcze coś tam dalej, że nowy klient gry, że jest jeszcze HD i SD,
Nie HD.
czyli nie HD, to jest kurwa jakiś skrót. Coś definition, slow? Nie, kurwa, bo to jest high definition i przeciwieństwo high to jest kurwa suck definition może być.
Sak. Suck.
No, suck definition.
Czyli sąca.
No.
Że się.
Także no, także. W ogóle takie śmieszne światło jest, światłocień widać.
Nawet dali na takim tym. A w ogóle to, a nie, to w poprzedniej wersji było, że inny ten, że zrobili update tego.
Jest mi się podoba, ładny.
No bo HD.
A to dalej nie ma HD.
No.
Bo widać, widzicie te bryły? Przecież tu nawet to klapka coś z tyłu, to jest tekstura, a nie... Sorry! Troszkę w ciebie jebłem. Wybacz. Ja jadę na chama, bo jestem francuskim papierem i mi nic nie zrobił. Jeszcze brakuje, żeby pisali Mix, a Mix, gdzie you going? Fuck out from here because you gonna die now. Dobra, jola. Nie jo. Dobra, wyspotowali mnie pewnie.
Ale nie musisz ruszać biurkiem, jak cofasz.
Ja ruszyłem biurkiem?
O, patrz.
Okej. Tak jest, kapitanie.
Grajmy tak drużynowo.
I teraz go pierdolut.
Uff. <laughs> Takie neo. KW3, is, o, same isy, is, a, is party. Tylko teraz nie piszą. Is party, is party.
Nic spot, jedź spotuj. Gdzie jest kurwa MX? A, tam.
Za mną, chyba za mną. Ach, dobra. Słuchajmy się ludzi, bo mnie pewnie jeszcze bierze debilizm, że grać nie potrafię. Znaczy, niecierpliwy jestem, bo dawno strasznie gram, co nie?
Oj, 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 oj. A WOT to jest dla ludzi cierpliwych.
Tak, dla takich, dla starszych bardziej bym powiedział już. Dla takich alfonsików z piwkiem, którzy wieczorem wypije sobie piwko i graje sobie wota. Czyli takie jakby nowocześni 40-ki, 30-ki ludzi. W latach chodzi mi. Kurde, nawet nie wiem, co mówię, lol. Tu gdzieś był. Zaraz wyjedzie i w pierwsze co, jakby miał do wyboru co walić, jakby on był bliżej, a ja dalej, to waliłby we mnie, bo jestem papierem francuskim. Oui. Sacre bleu. Dobra, ukosimy drzewa, mamy piłę. Tam gdzieś pewnie będzie coś rozstawione. Czekaj, arty są? No, są arty, to tam jest arta. Także arto, cip cip, taś taś. Oj, sorry mate.
Ale jedzie AMX.
Przeprosiłem go, a ten dalej we mnie jedzie. Niech nie zakręci, nie dam mu. Bo we mnie stuknął. Kurwa tyłem, jaki debil.
Kurz.
Co się z pociskiem stało? Znak zapytania. O, ale dali mi ten, informację, że pomogłem w taki sposób, że...
No wyżej. A nie.
Pomogłem w taki sposób, że podświetliłem. I to chyba zadziałało.
Ta.
Oni mi w ten sposób podziękowali. Powiedzieli: dzięki, Zdzichu. Dzięki tobie żyję o sekundę dłużej.
O! Lol.
Zniszczon. I know, because I am pro. My team idiots, because...
Pojechali daleko od bazy.
O ja jebę, zapomniałem, że to jest punkt. Nie zauważyłem.
Jedź, weźmiesz ich dupę.
A ja forgotnęłem o tym. Kurde.
Artę byś rozjebał przynajmniej.
A to jest tam gdzieś pewnie.
No właśnie.
No to jadę po artę.
Ale nie, oni widzieli, że... A, arta pewnie się...
Ho. Dobre, i tak przegraliśmy, jedź po tą artę.
Okej, może jeszcze jeden frak. Powiedzą, MX, noob, coś tam, będą się drzeć, srać, żygać, pierdzić. O, dobrze. Już się bałem, że ciało stałe. Tylko szkoda... Nie doleci, co nie? Szkoda, że tu nie jest tak właśnie na części pierwszej, jak to było w tym... W War Thunderze, że jak się w coś pierdolnęło, na przykład płotek, to on się na części pierwsze rozjebywał.
Czyli belki miały swoją fizykę.
No, wszystko tak wypadało. I tylko z czasem się w ziemi wsiąchały.
Wsiąch.
No, bo żeby też graficznie nie obciążały kompa. Sorry guys. Zjebałem. Bo pojechałem tam, gdzie nie trzeba. Ale zniszczę wam artę i w ten sposób bardzo wam pomogę.
W lewo?
A gdzie jest nasza arta? Spoko.
Tam chyba w samym rogu.
Tam gdzieś pewnie jest, teraz do mnie wali, tylko wali, celuje we mnie. I będzie zaraz... Będę coś słyszał.
No i tak przegraliśmy, patrz. Widzisz?
Jak 1000 Alfonsów przejmuje nasz punkt. I tutaj arta ja.
No i dupa.
I zaraz ręczny. Ale po chuja ręcznego zaciągnął, to ja nie wiem. Znowu ucięło. Widziałem. Nie wiem, czego tego wota mi tak tnie.
Bo nie lubi go, no.
Pojedźmy tym, bo prawdę mówiąc to też nabijamy. To jest błąd. To jest kurwa błąd.
<clears throat> No.
Przyjmuj. Jeśli ktoś prosi o hasło. O. O. No szkoda, że art nie ma.
Ty nie.
Dobra, znowu ucięło. Nie wiem, czy coś mówiłem, bo nie wiem, kiedy utnie, kiedy mi się FPS-y zatrzymają w mojej nagrywarce, czy wtedy, kiedy zrobi się zielona. Coś chyba w nim zmienili.
Madik.
Nie wiem, jebać. Co oni by tu zmienili? I tak jest bryła graficzna.
Może dział ma lepszy.
Kurde, wiecie co? Nie chcę już mi się nic mówić. Zmęczyłem się, jeszcze 5 minut muszę gadać. Kurwa.
Teraz przydałoby się gdzieś zacząć kampić.
To tam na końcu, wiesz gdzie.
Kurwa, z górki, a jedzie 30. Serio?
A, bo tutaj w wocie mają stały...
Pluton dynamiczny stworzony przez drużynę przeciwnika. Dajcie mi pluton dynamiczny. Nie zgadnę. Premium. I przede mną pojawia się czołg i z wozu. Co nie? I na dodatek, żeby było ciekawie, to będzie to RHMBWT.
Albo ISU.
O, jest ISU?
No?
O, ISU jest. No jeszcze coś się pojawiło tam daleko.
Black Prince. Czarny księciuniu. Czarny księciuniu.
W piełdol? Piełdol w papę?
Rozumiesz?
No. Też chcę drużynę. O, strzeliłem, nice. O, jest, dobra.
Nie, bo nie kończysz już.
Aha.
Wojtas.
<laughs> Wojtas, kurwa, z Black Ekipy. Gdzie ja jadę? To jest znak zapytania.
O, jesteś mędą w Plutonie.
Ale... Nice.
O, Q możesz gadać.
Wiem. Mógłbym, ale nie chcę ryzykować wstydu. Bo ja to nagrywam, a nie chcę, żeby się dzielić. I tak to ostatni raz właśnie przedstawiłem wam, jak działa ten pluton dynamiczny. Jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz.
Jest bardzo dynamiczny.
No, nasz kolega jest, teraz widzimy po drugiej stronie, broni nam punktu.
Pierdoli.
Ale jebło, a ja tu jestem. To może pojedziemy mu wspomóc, tylko zanim to gówno się obróci, to patrzcie, patrzcie jak wejdzie, patrzcie, prosto w amunicję. O, cud. Something. Ne. Dun, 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 dun. Ale będę miał opierdol, zaraz wyjedzie Chaffee. A z prawej mnie coś rozpierdoli. W amunicję! Szkoda, że tak późno, kuwa.
Trafi mnie. A, o, rykoszet. O, uszkodzenie zablokowane.
Uszkodzenie zablokowane. Nie, teraz będą na wszystko dawać jakieś te oznaczenia. Komedia chyba.
No. Pewnie jeszcze będzie. Zakręciłeś w miejscu.
Achievement get.
Zakręciłeś 360 stopni.
No i chuj.
So close. Czy to mnie widzi?
Nie. Nie, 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 to jest za budynkiem, człeku.
Okej, to ja jadę. I su.
I jest lag.
I... O!
I stoisz w miejscu.
Na wstecznym jechałem, nice.
Kurwa, postawili akurat tu petardy. Znowu lag.
Ach, ach, jak przyjemnie. To lagi kurwa są. Nic nie zrobisz tutaj, bo tutaj lagi są. Ach, jak przyjemnie, rozjebać się możesz, a lagi ci wyjebią i się wkurwisz też. Ach!
O chuj!
Weszłoby, ale lagi. Lagi tak mnie lubią.
Nie, spierdalaj, oni tu jadą! Ej, jadą tu, no, kurw!
To na wstecznym nakurwiamy. Wsteczny. Serio ma taki chujowy wychył?
Tak. Przecież to jest ten, jakiś siurek mały nie działo.
Kręcę ziomuś.
Siurek.
Oho. Tak, jeden na wstecznym. I góreczka.
Centurion.
Centyzaturion. Co?
Wjeżdżał.
Srał. Miał, brał.
Będziesz pyskować?
Nie widzisz, że jadę na Uf chuj. To ja może...
Aha.
Wyjechało.
No ty.
To co, że pół HP poszło.
Przypierdolił.
Zobaczmy, co teraz się stanie. Celujemy w Centuriona.
Ale gdzie tu jest?
Nie, gdzież izby ty jechał.
O, Centurion, Centurion.
Nie wiem, czy przez to przeleci, bo nie rozumiem. Pewnie tu jest taki kwadrat hitboxa, co nie? I jebłeś w ziemię, achievement get. WOT mnie poinformował. Ten wie, że ja tu kampię, zaraz wyjedzie. Pojawi się z prawej bardziej, żeby mógł się jeszcze odwrócić. Mój celowniczy będzie 2 lata celował. Poprzez ten milimetr właśnie się...
Nie wiem, co się dzieje. Niby wygrywamy, ale tu jest w pobliżu is trójka, z czego za moją dupą też są ludzie.
Rozjebał.
Tak, to on. To on, yo, yo.
Ale...
Ty, może mu coś zrobię. Jest szansa. Celuję tu. Umrę.
27 HP.
To ja się tutaj schowam.
Nie wiem co, benzyny zabrał nam, czy co?
Pip, pip, pip. O, w gąskę mi strzelił. Zapasową, no nie. Pewnie wszyscy teraz płaczą.
Wygodny fotelik.
Nie wiem, ktoś chętny przyjedzie tu może.
Ej, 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 ej! Widzisz, wykrył Isa. Jedź na Isa! Dobra, rozjebany.
Z tyłu za mną jest... O, już jeden ziomek został. Bo tamten się nie liczy. Centurion. Centuchujon. Panowie, jakbyście się zjebali na raz, to szansy by nie miał.
Przejmuj.
Bo tylko to mogę. Oni dziś. Dawaj, ziomeczku z mojej drużyny, razem wygramy tę bitew.
Centurion z dupy strony.
No przecież wiem, a to daleko.
I on jedzie tędy, tu będzie.
A mój jedzie go wykończyć.
Nie ma, a nie, jeszcze jest Centurion. On tu wyjedzie. Już nie ma tamtego ryby chyby dwy m t p f f m.
I know.
Is good. Rozjeban?
Dzwonię. Aha, super.
Dopiero teraz nas poinformowała, jak już jakiś czas to jest. Jest jeszcze achievement get, że udało się.
Strzel swojego. <laughs> Dobra, w ten oto sposób znowu ucięło film. Nie wiem, czy było mi słychać. Jebać. Boję się nagrywać w taki sposób, bo czasem mogę mówić coś ciekawego pierwszy raz.
Kurwa.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Wypierdalaj. Tego tamtego.
Zaprosił i wyszedł, co za cham.
Bo chciałem dynamicznie przetestować na nagraniu.
Okej.
Dobra, coś bym jeszcze powiedział, ale jestem zmęczony, sobie daruję.
Okay. Polecam War Thunder. Zobacz badania.
Znaczy tego. Nawet przyjemnie mi się trochę grało, ale tyle, ile to trzeba ten się namęczyć, żeby wiem.
Ja.
To nieźle trzeba, kurde, prawie krzyżyk bym walnął, bo tutaj mam krzyżyk, co nie, tam nad tymi doświadczeniami, a tu mam u góry krzyżyk i prawie bym go nacisnął i bym nagle zakończył nagrywanie, się nawet nie pożegnałem. W każdym razie jebnę garaż i wezmę najcenniejszy czołg, jaki mam. No niby ten WOT się rozwija w tempie ślimaka. Ale jebać, kiedyś będę grał, jak będę miał dobrego neta, jak wspomniałem, ale za ten czas z tego do miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkajcie w górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry girując je tam cześć i z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam, cześć.
No nara.